Lwowskie zarysy historyczne.
Dzień dobry, witamy serdecznie z Lwowa, ze studia Radio Kurier Galicyjski, przy mikrofonie Anna Gordijewska i
Krzysztof Szymański. I dzisiaj kontynuujemy temat podjęty na poprzedniej audycji dotyczący powstania styczniowego, a konkretnie osób, które walczyły w tym powstaniu i dzisiaj spoczywają na cmentarzu Łyczakowskim na Górce Powstańczej, którą zdobi wspaniały pomnik Wizunasa Szydłowskiego ze sztandarem powstańczym, a obok spoczywają jego towarzysze broni.
I dziś będzie mowa o naukowcu Benedykcie Dybowskim. Krzysztofie, chciałabym, żebyś przybliżył nam sylwetkę tej znakomitej postaci.
Benedykt Dybowski, pełne jego imię było Benedykt Tadeusz Dybowski, herbu Nałęcz. Urodził się w Adamarynie, to w guberni mińskiej, w rodzinie Jana i Salomei. Miał trzy siostry. Szkołę średnią ukończył w Mińsku, później studiował nauki przyrodnicze i medycynę na Uniwersytecie w Dorpacie, to jest dzisiejsze Tartu, i we Wrocławiu. Później studiował również na Uniwersytecie w Berlinie i po tych wszystkich studiach przedstawił w 1861 roku na Uniwersytecie w Dorpacie przedstawił swoją pracę dyplomową o rybach, o karpiach między innymi, i właśnie ta praca przyniosła mu pierwsze uznanie, została uznana przez naukowców i tego uniwersytetu, no i później po opublikowaniu w całej Europie uznanie jako wybitnego badacza, człowieka, który może przedstawić odpowiednie fakty, przeanalizować je i stworzyć z tego odpowiedni materiał godny badacza na najwyższym poziomie.
No a tu powstanie styczniowe oczywiście, że brał jako patriota polski też brał udział w tym.
Tak, w 1862 roku, czyli w rok po obronie swojej tej pracy, Dybowski zostaje powołany do Szkoły Głównej w Warszawie i tam bierze udział w przygotowaniach do powstania, bierze udział jako komisarz Rządu Narodowego na Litwę i Białoruś i kończy się to tym, czym się skończyło dla wielu powstańców, że został aresztowany, uwięziony w celi Cytadeli Warszawskiej i skazany na śmierć przez powieszenie. Ale wstawiennictwo zoologów europejskich i nawet samego Bismarcka Sprawiło to, że kara śmierci została mu zamieniona na 12 lat zesłania na Syberię.
I jako zesłaniec na Syberii rozpoczął działalność badawczą.
Tak, właśnie chciał skorzystać z tej możliwości, że znalazł się na tych nowych, niezbadanych terenach, a co jeszcze ciekawe, trafił tam na człowieka o podobnych poglądach, Wiktora Godlewskiego, i praktycznie wspólnie razem z nim prowadzili badania tej wschodniej Syberii, innych terenów i ich badania położyły podstawy analizy różnicy tych gatunków, zwierząt, flory, fauny na terenach wschodniej i zachodniej Syberii. Gdy już złagodzono im to zesłanie i zezwolono na osiedlenie się we wsi Kułtuk, która była akurat na brzegach Bajkału, zainteresowali się tym jeziorem unikatowym na skalę światową i tam Benedykt Dybowski kontynuował te swoje badania nad tą florą tego jeziora, ryby, skorupiaki, różne inne gatunki, które tam były. Można powiedzieć, że jako pierwszy opisał ich od strony tej naukowej. Te badania Syberii Wschodniej i Bajkału dały mu złoty medal Towarzystwa Naukowego w Petersburgu, czyli został, mimo że był zesłańcem, to został jednak w sposób bardzo taki zaszczytny uhonorowany. I zezwolono w końcu Dybowskiemu w 876 roku na powrót do kraju, ale w tym czasie nadarzyła mu się okazja brania udziału w ekspedycji, którą to Towarzystwo Naukowe w Petersburgu zorganizowało na Kamczatkę. Marzył właśnie być na tych krańcach dawnej Rosji, olbrzymiej Rosji i naturalnie, jak każdy naukowiec, tam też zainteresował się tą florą, fauną Kamczatki, nie tylko Kamczatki, ale i tych wysp, które były w okolicach. Na Kamczatce w Pietropawłowsku Kamczackim otrzymuje posadę lekarza i to jemu pozwala jeździć po tych miejscowościach, po tych posiołkach, po tych wioskach, które są na Kamczatce i tam poznaje byt tych ludzi. Tam zakłada szpitale dla trędowatych, zwalcza epidemie, które wybuchały na tym terenie. No a żeby ulżyć życiu tej ludności, to na przykład zakłada hodowlę kóz i królików, soboli, co daje możliwość tej ludności na utrzymanie się w miarę, jak to się mówi, godnych warunkach. W 1883 roku otwiera się kolejny etap naukowca.
Dlatego, że on przyjechał właśnie do Lwowa.
Tak, zostaje zaproszony do Lwowa na Uniwersytet Lwowski, na katedrę zoologii.
I tutaj kontynuuje swoje prace, opisuje te materiały, opracowuje, które miał z Kamczatki. No ale trzeba przyznać, że środowisko naukowców lwowskich było dosyć konserwatywne, a jeszcze w czasie swoich studiów w Berlinie Dybowski zapoznał się z teorią Darwina i propagował tą teorię, co nie było mile widziane we Lwowie i dlatego w 1906 roku został poproszony o odejście na emeryturę. Ale również będąc na emeryturze nadal pracował jako naukowiec i opracowywał liczne artykuły, już takie bardziej popularno-naukowe, do czasopism i przyrodniczych, i do zwykłych gazet lwowskich.
Tutaj też warto przypomnieć o tym, że we Lwowie zakłada muzeum. Część tych ekspozycji jest do dziś Muzeum Zoologii, które jest na Uniwersytecie Lwowskim.
Z tych swoich licznych wędrówek po Syberii, po Kamczatce, naturalnie, że przywiózł bardzo wiele eksponatów, ale co ciekawe, że ponieważ pomagał ludności z tych terenów, to mieszkańcy Kamczatki znaleźli szkielet morskiej krowy, takiego właśnie ssaka, które Dybowski chciał znaleźć, chciał go poznać, zbadać. Niestety już te ssaki były wybite i gdy mieszkańcy jednej z wysp w okolicach Kamczatki znaleźli taki szkielet, na szczęście kompletny, to zapakowali go w skrzynię i z tej dalekiej Kamczatki te skrzynie dotarły do Lwowa. No i teraz jest, można powiedzieć, takim najbardziej znanym eksponatem w tym muzeum założonym przez Benedykta Dybowskiego.
Tym bardziej, że na świecie mamy tylko ponad 20 takich eksponatów w najlepszych muzeach na świecie właściwie.
No tak, te muzea przyrodnicze to się szczycą, że mają tego rodzaju eksponaty zwierząt dawno wymarłych, ale na podstawie tego szkieletu można odtworzyć teraz przy współczesnych technologiach, jak to zwierzę wyglądało.
I w okresie międzywojennym Benedykt Dybowski był honorowym doktorem Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. Otrzymał również tytuł honorowego obywatela Lwowa i był członkiem licznych towarzystw naukowych.
Zmarł 30 stycznia 30 roku we Lwowie, no i jako uczestnik powstania, osoba zasłużona, spoczął na tej górce powstańczej obok swoich towarzyszy broni. No i trzeba przyznać, że jednak pamięć o Dybowskim żyje nie tylko w Lwowie, nie tylko w Polsce, bo w 1997 roku w Irkucku nazwano jedną z ulic jego imieniem, a na Białorusi w miejscu narodzin Dybowskiego też w tej miejscowości została odsłonięta tablica pamiątkowa Na cześć tego wybitnego naukowca, wybitnego człowieka, spoczywającego tutaj we Lwowie na cmentarzu Łyczakowskim.
A my dziękujemy Państwu i przy mikrofonie była Anna Gordijewska Do usłyszenia w następnych programach.
i Krzysztof Szymański.
Lwowskie zarysy historyczne. Projekt jest wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.